Dzień dobry, w dzisiejszym filmie chciałbym zaprezentować obliczenie całki nieoznaczonej z metodą podstawiania. Zadanie to wziąłem z książki Analizy Matematycznej w zadaniach pana Krysickiego i Włodarskiego. <clears throat> No i to jest ogółem książka z dużym zbiorem zadań właśnie z całek, które zamierzam wszystkie obliczyć i pokazać. No i zacznę od właśnie pierwszego zadania, numer 16.26. No i o ile postaram się zrobić wszystkie zadania do numeru 16.98. Mam nadzieję, że mi się uda. Jak nie, to nie, trudno. No ale od czegoś trzeba zacząć, więc no dobrze. No i mamy właśnie tutaj taką całkę. Całka z otwórz nawias 2x plus 1, zamknij nawias do potęgi trzeciej razy dx. Znaczy, są dwa sposoby na obliczenia tej całki. Pierwsza to po prostu wszystko razem powymnażać te nawiasy ze sobą, w sensie, co byłoby dosyć czasochłonne, ale my użyjemy sprytniejszego sposobu. Otóż po prostu obliczania całek metodą podstawienia. No dobrze, mamy nasze 2x plus 1. Warto to byłoby to sobie jakoś podstawić, no bo powiedzmy sobie szczerze, <clears throat> to niezbyt wygodnie wygląda. Oznaczmy to sobie literką T. <clears throat> Przepraszam. No i co? No i teraz różniczkujemy. Mamy dt równe 2dx. No i teraz co bym tutaj chciał zrobić, to tą dwójkę przenieść na lewą stronę, czyli to będzie 1 druga dt równe dx. Dlaczego to zrobiłem? Bo muszę jakoś dowiedzieć się, jak to dx w dt przedstawić. No bo nie mogę napisać całka t do potęgi trzeciej dx, tak to nie działa, niestety. <clears throat> Ale to zbytnie dużego problemu nie sprawia. No teraz możemy sobie spokojnie napisać całka z, w miejsce 2x plus 1 podstawiamy t, czyli t do potęgi trzeciej, trzeba o tym pamiętać, razy 1 druga dt. Razy 1 druga razy dt. No dobrze, no to tam z podstawowa wiedza o całkach podpowiada nam, że tą jedną drugą, czyli wyraz wolny, można przed całkę spokojnie no po prostu wyciągnąć z całki. To będziemy wtedy mieć jedną drugą całka t i do trzeciej dt, co nam daje, teraz obliczamy tą całkę, to dużego problemu nie sprawia, 1 druga t do czwartej przez 4, tutaj oczywiście razy, plus stała c. No i co? No i może po prostu tą dwójką z czwórką teraz wymnóżmy. To mamy, to zapiszę to tak, 1 ósmą t do czwartej plus stałą c. No ale tego, no i można byłoby powiedzieć, że to jest gotowy wynik. Otóż nie, no bo warto by z powrotem wrócić do naszych xów i to t zostawić, więc w miejsce t co stawiamy? No 2x plus 1. Więc mamy tak, 1 ósmą dodać, przepraszam, razy 2x plus 1 do potęgi czwartej plus cała c. No i to jest rozwiązanie naszego całego zadania. Nie było, myślę, że to nie jest jakoś skomplikowanie, specjalnie trudne. No i jak tobie, ci, panu, pani się spodobał ten film, to mogą Państwo zasubskrybować mój kanał, no i dać łapkę w górę, zostawić komentarz, a jak nie, to łapkę w dół dać. No i życzę wszystkiego dobrego.